Samo to, że udało nam się zorganizować taką rocznicową mszę, to jest dla nas spore takie wyzwanie, dlatego że ta hala nigdy jeszcze nie miała takich uroczystości religijnych. No szczególnie jeśli chodzi o retransmisję, dlatego że to są uroczystości transmitowane przez naszą telewizję lokalną i one... Myślę, że wielu z nas zapomina, że te tysiąc pięćset lat temu, która była wtedy decyzja podjęta przez ówczesnego Mieszka Pierwszego, odbija się na, na codziennym naszym życiu dzisiejszym. A proszę nie zapominać, że chrześcijaństwo przyprowadziło do nas rolnictwo, ogrodnictwo, przyprowadziło budownictwo, pismo przyprowadziło, przyprowadziło kulturę prawną, a wszystko to, co dzisiaj nas otacza tak naprawdę, to zostało przyprowadzone przez chrześcijaństwo.
Chrzest, byłem chrzczony w pięćdziesiątym drugim roku, bo urodziłem się w samą Wigilię pięćdziesiątego pierwszego, w pięćdziesiątym drugim roku w połowie stycznia już byłem ochrzczony.
To osiemnasta osiemnaście, nie wszyscy Państwo wiedzą, to jest godzina białego dymu w Watykanie. Według mnie dzisiaj zwycięzca będzie w granicach, na mecie w granicach dziewiętnastu minut. Jest czołówka tutaj nasza lubińska, plus Adam Draczyński, też praktycznie nasz zawodnik, bo absolwent lubińskich szkół.
Na moich ramionach niosę twój świat. Trzymam cię za rękę przez noc, prowadzę do dnia. Zanim z rąk wyfruniesz jak niebieski ptak. Usiądź tu wygodnie, mam kilka rad. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da O sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi cię nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj z wiatrem lub pod wiatr. Czasu nie oszukasz, dzień wstaje za dniem. Kiedyś i tobie przyjdzie wybrać, być czy mieć. Zanim zechcesz odkryć po swojemu ten świat, usiądź i posłuchaj, mam kilka rad. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da o sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj z wiatrem lub pod wiatr. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da o sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi cię nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj z wiatrem lub pod wiatr.
Czy to tak tęskny dźwięk, aż serce skacze? Czy tylko struna tak pęknięta płacze?
Ile prawdy jest w piosence, gdy się śpiewać chce?
Nigdy mnie nie pytaj więcej, nie. Nie czując dni, godzin, lat, nie licząc zysków ani strat, Okrążamy, opływamy wokół świat. A jeśli drugi widać brzeg, muzyka to najlepszy lek. Ona jest jak w długiej trasie piąty bieg. Pogasną światła, nim się czegoś dowiesz.
W trzech zwrotkach życia nigdy nie opowiesz.
Z tej czy z tamtej strony sceny rezygnacji gest. Jednakowo mało wiemy, czym ta podróż jest. Nie czując dni, godzin, lat, nie licząc zysków ani strat, okrążamy, opływamy wokół świat. A jeśli drugi widać brzeg, muzyka to najlepszy lek. Ona jest jak w długiej trasie piąty bieg. Ile prawdy jest w piosence, gdy się śpiewać chce.
Nigdy mnie nie pytaj więcej, nie.
Nie czując dni, godzin, lat, nie licząc zysków ani strat, okrążamy, opływamy wokół świat. A jeśli drugi widać Muzyka to najlepszy lek. Ona jest jak w długiej trasie piąty bieg. Nie czując dni, godzin, lat, nie licząc zysków ani strat. Okrążamy, opływamy wokół.
No niestety nie będę oszukiwać, że miałam inne plany, ale może i dobrze, to bardziej mnie na pewno zmotywuje do pracy. Wiem, jaki zrobiłam błąd, w sumie powtórzyłam go po raz kolejny, bo zawsze za szybko zaczynam, ale myślę, że za rok będę bardziej doświadczoną zawodniczką i całkiem inaczej rozegram ten bieg.
Ale ty, dziewczyno, masz jeszcze przed sobą całe życie, ty możesz zdobyć wiele. Eee, od Londynu po Paryż, Nowy Jork.
Miejmy nadzieję, no nie biegam długo, bo nawet nie biegam rok, więc tak naprawdę co, dopiero się uczę, zbieram doświadczenie i przede wszystkim, jak to się mówi, człowiek uczy się na błędach, więc miejmy nadzieję, że tego błędu za rok nie powtórzę.
Jest, jesteśmy w jednym klubie, tre, razem tre, na co dzień biegamy u pana Jacka Kaźmierczyka. Jestem w klasie mat maturalnej, cały czas się uczę, cały czas trenuję, wtedy kiedy, kiedy czas pozwoli. Tak, Bóg mi dał te, taki organizm, że, że się szybko rege, po prostu regeneruje i udało się dzisiaj zdobyć to, to pierwsze miejsce. Był, mi, był, był minimalny wiał z jednej strony w plecy, z jednej, z jednej strony w twarz, potem, po, potem się, się pojawił lekki deszczyk. Trasa była wy, ta, bardzo wymagająca, były takie dwa podbiegi, trzy właściwie, ale da, dałem radę, jestem z siebie zadowolony.
Jest takie powiedzenie, że dobrym zawodnikom zawsze wiatr wieje w plecy. Jan Paweł drugi był szczególną osobą dla każdego Polaka, wierzącego, niewierzącego. I myślę, że to w serduchu było czuć, a przede wszystkim no, ktoś z góry nad nami dzisiaj czuwał, bo dzieciaczki dostały troszeczkę e, deszczu, ale to chyba tylko po to, żeby te emocje ostudzić, bo łobuzy wiadomo jak wariują, ale na biegu głównym przepiękne słońce, no ktoś z góry na nas czekał, patrzył, żeby wyszło to wyjątkowo.
Kijej cię bieda wytarmosi i syczki go moz już dosyć, Wadowice wnet przypomną się. Dyć ta ziemia cię wydała, skawa do snu ci sumiała, a holniocek wykołysał cię. Do Wadowic wróć, do Wadowic wróć, nie ma piękniejszej krainy od wadowickiej dziedziny.
Do Wadowic, do Wadowic wróć, do Wadowic wróć, do Wadowic wróć. Nie ma piękniejszej krainy od wadowickiej dziedziny. Do Wadowic, do Wadowic wróć. Józef zjeździł kawał świata, umordował swoje lata. Płonie wierkiś płocu głośki smak. Siednij zese na gronicku, w lesie albo przy strumyczku i posłuchaj, co ci w sercu gro. Do Wadowic wróć, do Wadowic wróć. Nie ma piękniejszej krainy od wadowickiej dziedziny. Do Wadowic, do Wadowic wróć, do Wadowic wróć, do Wadowic wróć. Nie ma piękniejszej krainy od wadowickiej dziedziny. Do Wadowic, do Wadowic wróć. Na obcyźnieś bywał sporo, o łowiecki ze się starał. Zawrócę się i posłuchaj gór. One ino jedną wadę mają, bo wciąż taką radę podsuwają do Wadowic wróć, do Wadowic wróć, do Wadowic wróć. Nie ma piękniejszej krainy od wadowickiej dziedziny. Do Wadowic, do Wadowic wróć, do Wadowic wróć, do Wadowic wróć. Nie ma piękniejszej krainy od wadowickiej dziedziny. Do Wadowic, do Wadowic wróć.
Przybywam do ojczyzny. Pierwszym słowem wypowiedzianym w milczeniu i na klęczkach był pocałunek tej ziemi, ojczystej ziemi. Czynię tak na początku każdej wizyty duszpasterskiej przez cześć dla samego Stwórcy oraz dla synów i córek ziemi, do której przybywam.
Pocałunek złożony na ziemi polskiej ma jednak dla mnie sens szczególny. Jest to jakby pocałunek złożony na rękach matki, albowiem ojczyzna jest naszą matką ziemską. Polska jest matką szczególną. Niełatwe są jej dzieje, zwłaszcza na przestrzeni ostatnich stuleci. Jest matką, która wiele przecierpiała i wciąż na nowo cierpi. Dlatego też ma prawo do miłości szczególnej. W związku z jubileuszem miliony ludzi w Polsce pielgrzymują na Jasną Górę. Pragnę być jednym z nich. Pragnę wspólnie z nimi modlić się, spełniać posługę Słowa Bożego i Eucharystii. Wspólnie z nimi rozważać wielkie sprawy Boże i sprawy ludzkie, i sprawy polskie. Pragnę więc, zanim przybędę tam, gdzie program mnie poprowadzi, od razu powiedzieć, że przybywam do całej mojej ojczyzny, do wszystkich Polaków, wszystkim, którzy zechcą wspólnie ze mną modlić się i pielgrzymować duchem i sercem, będę serdecznie wdzięczny. Pocałunek ojczystej ziemi porównałem do ucałowania rąk matczynych. Niech on będzie również pocałunkiem pokoju dla wszystkich. Pocałunkiem pokoju dla wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób zechcą się znaleźć w tej wielkiej pielgrzymiej wspólnocie papieża Polaka. Pax vobis. Pokój Tobie, Polsko, ojczyzno moja, pokój Tobie.
Zwycięzcami trzeciego biegu papieskiego byli Anna Fitner i Adam Draczyński.